Często mnie pytacie, czy wysłuchiwać jej historii, jej opowieści, że jest jej źle z nowym partnerem. No odpowiedź jest bardzo prosta, ja myślę, że tutaj w ogóle nie ma nad czym się zastanawiać. Wyobraź sobie, za jakiego faceta ona może cię mieć, jeżeli ty pozwalasz sobie na to, żeby wysłuchiwać, że nie udała jej się randka, że wczoraj źle spędziła wieczór ze swoim nowym partnerem, bądź też, że mieli nieudany seks. Hardkorowo już Ci powiedziałem o tym seksie, bo tak naprawdę jeżeli tylko Ci w tym momencie opowiada, że coś tam było nie tak, to jest kwestia czasu, że będzie przesuwała te granice i będzie rozpędzała się i będzie więcej i więcej mówiła na tamten temat. I staniesz się nawet, nie chciałbym powiedzieć kolegą, staniesz się koleżanką jej do wyżalania. I to jest jedna rzecz, że staniesz się po prostu na etapie kolega, koleżanka, a druga kwestia, no i za kogo ona ma ciebie mieć? Jaki szacunek ma do ciebie? Jak cię traktuje, jeżeli opowiada ci o nowym partnerze? Nie będzie z tobą, jeśli nie postawisz granicy, że nie może tego robić. Bo inaczej, za kogo ciebie ma? Zadaj sobie jedno proste pytanie. Za kogo może mnie mieć? Moja była dziewczyna, moja była partnerka, jeśli opowiada mi o nowym partnerze. Jeśli odpowiesz sobie na to pytanie, nie będziesz miał żadnych wątpliwości. Przemyśl. Zastanów się i podejmij świadome decyzje.